Witamy bardzo serdecznie. Opening zdrapek za złotówkę. Mamy 10 zdrapek Mony. Ze mną dzisiaj kamerzysta Szemi. Się nie przywita nawet. To ty się nie witasz, dobrze.
Bo nie, ja się nie witam.
Więc zaczynamy ten opening. 12. Złotówka, złotówka. Czy się zwróci, czy się zwróci? To jest pytanie. Nie. Pierwsza zdrapka jest do wyrzucenia, jak możemy zauważyć. Bo trzeba trafić trzy takie same symbole. Nie, to jest 12, dobra. Trzeba trafić niestety trzy takie same symbole, czyli to jest do wyrzucenia. No to lecimy z kolejną zdrapką. Zobaczmy, co będzie w środku. O, 25 tysięcy. Chciałbym wygrać, ale znając moje szczęście, nigdy nie wygram. 2 złote. O, kolejna zdrapka, jak widać, jest do wyrzucenia. Również nic na niej nie ma. Chociaż blisko 25 tysięcy było, co nie?
<laughs> Blisko też było 2 złotych.
Brakuje. Blisko było też 2 złotych. Dobra, trzecia zdrapka. O, stówka. 24, 12, 12 i 25. No niestety w tej zdrapce również nic nie ma. Zdarza się. To już czwarta zdrapeczka. Lecimy, lecimy ostro z openingiem. O, 5000. O, może jakieś 2 złote wpadnie? Niestety nie. Jak widać, kolejna zdrapka za złotówkę jest niestety do wyrzucenia. O, 2 złote jakieś się pojawiło. 4, 25, 2 złote, 25 tysięcy i 4 złote. No jak widzicie, dzisiaj szczęścia nie mam do zdrapek. No zdarza się, jak to mówią. Lecimy z kolejną. 200, 200, 100. Złoty, złoty. O, złotówka.
Zwróciło się chociaż.
Jedna się zwróciła.
Tylko minus 9 jesteśmy.
Tylko minus 9 złotych jesteśmy. Znaczy ja jestem, ty.
Tak, no ty jesteś, no.
Wcale ostatnio dychy nie wygrałem w tej, jak to się nazywa. O, kolejna niestety, jak widać, nic nie daje. Jeszcze mamy 3 zdrapki. Stówka, 24, 25 tysięcy, 2 złote, 2 złote, 4 złote. No niestety, też ten chuj, jak to mówią.
Chuj.
4 złote, 4 złote, jakieś 2 złote, 2 złote. No niestety również nic. I ostatnia zdrapka, zobaczmy, czy będzie szczęśliwa.
Ostatnia.
4, 4, 25, 12. No niestety, jak widać, tylko złotówka się zwróciła. Pamiętajcie, zdrapki są niestety, jak widać, mało warte. Nie zalecamy hazardu, nie popieramy hazardu, to jest hazard, pamiętajcie o tym. Nie bawmy się w takie rzeczy. Dziękuję.